Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Od lat życie prywatne francuskiej pary prezydenckiej jest źródłem fascynacji, spekulacji i nieustających plotek. Różnica wieku, początek ich relacji, szepty i pogłoski w internecie, które uporczywie się utrzymują. Jednak teraz, w wieku 72 lat, Brigitte Macron, kobieta, która stała u boku Emmanuela Macrona, gdy dochodził do władzy, przerwała milczenie. To, co powiedziała, wywołało falę reakcji w społeczeństwie. W momencie rzadkiej wrażliwości poruszyła to, co od dziesięcioleci prześladowało ją jak cień. Nie skandal, lecz historia. Historia głęboko osobista. Dziś śledzimy drogę, która doprowadziła do tego momentu prawdy. Czy była to tylko niezwykła historia miłości, którą świat miał trudności z zaakceptowaniem? A może stanowiła zagrożenie dla tego, co ludzie wierzyli, że wiedzą o miłości, władzy i kobiecości? W tym wideo zgłębiamy potężną, a często bolesną drogę pierwszej damy Francji, jej odwagę, jej wybory i ostatecznie jej potwierdzenie plotek, które świat nie chciał puścić. Historia miłości, która zaskoczyła świat. W świecie, w którym historie miłosne często podążają określonym wzorem. Podobny wiek, podobny status społeczny, te same etapy życia. Równocześnie relacja między Emmanuelem Macronem a Brigitte Trogneux od samego początku była wszystkim, tylko nieprosta. Co czyni ich historię niezapomnianą, to nie tylko ich niezwykły początek, ale również sposób, w jaki powoli, z uporem, przeciwko wszelkim społecznym i publicznym przeciwnościom zbudowali swoją relację. Miejscem akcji była Amiens, konserwatywne miasto w północnej Francji, znane bardziej z gotyckiej katedry niż z skandali czy łamania norm. Emmanuel, wtedy 15-letni uczeń, uczęszczał do prywatnej katolickiej szkoły La Providence. Już w tym czasie był niezwykle inteligentny, wygadany, z cichą pewnością siebie, która wyróżniała go spośród rówieśników. Brigitte, wówczas w wieku 39 lat, była nauczycielką w tej szkole. Elegancka, inteligentna i pochodząca z zamożnej rodziny, która zyskała renomę w produkcji ciast. Była mężatką, matką trojga dzieci i mocno zakorzeniona w tradycyjnym modelu życia. Jednak gdy przejęła klasę teatralną, spotkała ucznia, jakiego jeszcze nigdy wcześniej nie uczyła. Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia, przynajmniej nie w romantycznym sensie, jakim sobie to wyobrażamy. Zaczęło się od fascynacji. Intelekt i charyzma Emanuela od razu przykuły jej uwagę, a Brigitte poczuła się przyciągana jego kreatywną energią. On z kolei podziwiał jej dojrzałość, postawę, jej rozum. Ich więź pogłębiała się podczas prób, rozmów, dzielonych myśli. Jednak mimo że rozwijało się coś emocjonalnego, oboje byli w pełni świadomi niemożliwości swojej sytuacji. Gdy rodzice Emanuela dowiedzieli się o ich relacji, początkowo zakładali, że zakochał się w córce Brigitte, która miała mniej więcej jego wiek.
Gdy prawda wyszła na jaw, zareagowali natychmiast. Emmanuel został usunięty ze szkoły i wysłany do Paryża. Próba wykorzenienia związku w zarodku. Jednak ten wysiłek nie powiódł się. Lata później Brigitte przyznała w wywiadzie, że wmawia sobie, iż dystans ochłodzi jego uczucia. Myślałam, że zakocha się w kimś w swoim wieku, powiedziała, ale tak się nie stało. Ich więź nie osłabła, a wręcz przeciwnie, stała się mocniejsza. I choć Brigitte pozostała w swoim małżeństwie, nie mogła go zapomnieć. On również nie mógł jej zapomnieć. Brigitte nie działała od razu. Przez dekadę pozostawała u boku swojego męża, koncentrując się na wychowaniu dzieci i starając się ochronić je przed nieuchronną burzą, jaką ujawnienie jej prawdziwych uczuć mogłoby wywołać. Jednak im więcej czasu mijało, tym cięższe stawało się zaprzeczanie. Emmanuel nigdy się od niej nie oddalał. Nawet gdy wspinał się na wyżyny akademickie i polityczne, pozostał wierny więzi, którą kiedyś stworzyli. W końcu tama pękła. Brigitte podjęła bolesną decyzję o rozwodzie. Krok, który zranił ich dzieci, w czym żałuje do dzisiaj, jednak umożliwił jej prawdziwe życie. W roku 2007 Emmanuel i Brigitte wzięli ślub. Podczas ceremonii Macron dziękował dzieciom za to, że zaakceptowały ich nietypową parę. To był szczery wyraz wdzięczności. Nie byli zwykli, a nigdy nie udawali, że nimi są. Ich małżeństwo nie opierało się na zewnętrznych pozorach ani ambicjach. Opierało się na wzajemnym szacunku, podziwie i wspólnym przekonaniu, że miłość nie jest związana z wiekiem, tradycją ani społeczną zgodą. To był związek, który wymagał wszystkiego: reputacji, komfortu, statusu w społeczeństwie, a w zamian dawał coś rzadkiego – partnera, który naprawdę cię zna, nie tylko jako małżonka, ale jako duszę. A to był dopiero początek prezydentury i walki prywatnej. Kiedy Emmanuel Macron w maju 2017 objął urząd najmłodszego prezydenta w historii Piątej Republiki Francuskiej, wszystkie oczy były zwrócone na byłego bankowca inwestycyjnego. W górze jak kometa, zaledwie rok przed wyborami założył własny ruch polityczny, La République En Marche. Zagadkowość wokół jego programu politycznego oraz młodzieńcza charyzma przyciągnęły uwagę, ale narodziła się także inna historia, znacznie bardziej osobista. Brigitte Macron, wówczas czterdziestokilkuletnia, nagle znalazła się w światłach reflektorów, których nigdy nie szukała. Nie była politykiem ani celebrytką. Przez dużą część swojego dorosłego życia była nauczycielką, matką i kobietą, która podjęła jedną z najbardziej niekonwencjonalnych i krytykowanych decyzji romantycznych swojej generacji.
Ale teraz była pierwszą damą Francji. Nie minęło dużo czasu, gdy szepty przerodziły się w nagłówki. Medialna obsesja wokół jej wieku, wyglądu i przeszłości nie miała końca. Chociaż Macron zawsze nazywał ją swoim emocjonalnym kompasem, swoim kotwicą, wielu nie mogło dostrzec niczego poza wizerunkiem starszej kobiety z młodszym mężczyzną. Dziennikarze oblegali jej byłych uczniów, byłych współpracowników i dalekich krewnych w poszukiwaniu historii, które pasowałyby do dramatu, który wydawało się, że publiczność domagała się. Wtedy pojawiły się plotki. W internetowych forach i sieciach społecznościowych krążyły nieuzasadnione oskarżenia, że Brigitte Macron nie jest biologicznie kobietą. Oskarżenia, początkowo szeptane na marginesach, szybko rozprzestrzeniły się. Francuscy przedstawiciele skrajnej prawicy i teoretycy spiskowi wykorzystali sytuację. Przedstawienie, że prezydent Francji jest żonaty z tak zwaną oszustką transpłciową, wielokrotnie powtórzone i wzmocnione. Te ataki nie miały żadnych podstaw dowodowych. Były napędzane mieszanką mizoginii, uprzedzeń i wyrachowania politycznego. Początkowo Pałac Elizejski odrzucił te twierdzenia jako bzdury, określając je jako cyfrowe prześladowania. Ale gdy w roku 2023 pojawiło się wideo Deepface, zmanipulowany materiał filmowy, który fałszywie sugerował inną przeszłość Brigitte Macron i stał się viralem, milczenie oficjalnych organów jeszcze bardziej zaostrzyło sytuację. Tylko pierwsza dama nie wypowiedziała się publicznie. Niektórzy widzieli w tym unikanie, ale za zamkniętymi drzwiami ból był rzeczywisty. Dodatkowym paliwem do spekulacji był rzadki moment między parą w maju 2020, który przyciągnął międzynarodową uwagę. Gdy opuszczali prezydencki samolot w Hanoi, Wietnam, kamera uchwyciła moment, gdy Brigitte jakby lekko odepchnęła Emmanuela w twarz. Prywatny gest, być może wymyślony zabawnie. Jednak internet uczynił z tego wiralne widowisko. Krytycy dostrzegli napięcie, zwolennicy bliskość. Dla Emmanuela Macrona międzynarodowa ekscytacja dotycząca tej chwili była symbolem nadmiernej fiksacji na jego małżeństwie. Kilka dni później powiedział: żartowaliśmy, a nagle to stało się planetarnym incydentem. Le Figaro donosiło później, że pracownik pałacu próbował ułatwić sprawę, mówiąc, że to był moment bliskości między prezydentem a żoną. Ale szkody już wyrządzono. Kultura internetowa ponownie przechwyciła moment i zniekształciła go, tak aby pasował do istniejącej narracji. Coś było nie tak, istniały tajemnice do odkrycia. Macronowie coś ukrywali. W środku tego chaosu ich relacja przetrwała. Brigitte kontynuowała swoją pracę w tle. Wspierała kampanię przeciwko mobbingowi w szkołach, angażowała się w edukację inkluzywną i prowadziła dyplomatyczne wydarzenia kulturalne z elegancją i godnością. Nigdy nie pozwalała, aby plotki kształtowały jej publiczną pracę. Ale nie udawała też, że ich nie ma.
Być może największym wyzwaniem dla Macronów nie była natura polityczna. Była osobista. Jak żyć otwarcie, kochać otwarcie i jednocześnie chronić świętość prywatnego życia, gdy świat nieustannie obserwuje, czasami z podziwem, częściej z wyrokowaniem. Plotki, których nie mogła zignorować, były specyficznym rodzajem plotek, które nie miały na celu jedynie zamieszania lub rozpraszania. Ich celem było zniszczenie. Dla Brigitte Macron cyfrowy świat stał się areną, na której jej tożsamość była podważana, manipulowana i wykorzystywana przeciwko niej. To, co zaczęło się jako szepczące plotki, przekształciło się w coś znacznie mroczniejszego. Celowy, trwający atak na jej godność. Do roku 2020 teoria spiskowa, że Brigitte nie otrzymała przy narodzinach przypisania jako kobieta, przeszła z marginesu internetu do mainstreamu. To, co kiedyś uznawano za niesmaczny żart internetowy, zyskało przychylność w sieciach społecznościowych, zaszyfrowanych grupach dyskusyjnych i komentarzach na YouTube. Teoria głosiła, że urodziła się jako mężczyzna o imieniu Jean-Michel Trogneux. To oskarżenie było całkowicie pozbawione jakiejkolwiek podstawy faktu. Ale celem takich plotek nigdy nie były dowody. Chodziło o prowokację, o wątpliwości, o zainfekowanie publicznego dyskursu jak wirus. Brigitte przez lata była przyzwyczajona do krytyki z powodu swojego małżeństwa z młodszym mężczyzną. Przywykła do żartów, do komentarzy dyskryminujących ze względu na wiek, do niewygodnych nagłówków. Ale to było inne. To nie była krytyka, to był zamach na reputację. A co gorsza, rozprzestrzeniało się to w zastraszającym tempie w algorytmach cyfrowych komór. W połowie roku 2023 sytuacja stała się tak napięta, że konieczne były kroki prawne. Dwie kobiety, które rozprzestrzeniły i wzmocniły fałszywe twierdzenia, zostały oskarżone we Francji o zniesławienie. Sąd uznał je za winne i nałożył na nie grzywny. Ale Brigitte i jej zespół prawny wiedzieli, że żaden wyrok sądowy nie może cofnąć tego, co już zostało zobaczone, podzielone i powierzone przez tysiące, może miliony ludzi na całym świecie. Niemniej jednak Brigitte w dużej mierze pozostawała w milczeniu publicznym. Ale to milczenie nie oznacza obojętności, to było wyczerpanie, było także siłą. Ale nawet najsilniejsi muszą w końcu zabrać głos. Ten moment nastał 8 marca roku 2040, w Międzynarodowy Dzień Kobiet. Podczas publicznej imprezy w Paryżu, kiedy jej mąż właśnie zapisał się w historii, uznając prawo do aborcji w francuskiej konstytucji, prezydent Macron wygłosił niezwykle emocjonalne przemówienie. Potępił fałszywe narracje i okrucieństwo dezinformacji. I ludzie zaczynają w to wierzyć, a potem wkracza to w twoją intymną przestrzeń.
Nie mówił tylko jako głowa państwa, mówił jako mąż. Wkrótce potem w wywiadzie wypowiedziała się córka Brigitte, Tiphaine Auzière, uznawana prawniczka, zdecydowanie. Jestem wstrząśnięta poziomem debaty publicznej, powiedziała. Kiedy widzę, co mówi się w sieciach społecznościowych, że moja matka jest mężczyzną, martwię się o to, dokąd zmierzamy. Jej słowa przebijały hałas nie gniewem, lecz smutkiem. Jasno wskazywały na coś, co było już oczywiste. To nie był atak polityczny. To była głęboko osobista obraza dla rodziny, która dała wiele swojemu krajowi i w zamian nie doznała tylko krytyki, ale także okrucieństwa. Brigitte nigdy nie twierdziła, że jest doskonała. Nigdy nie prosiła, by być wzorem do naśladowania, ale teraz, nie podnosząc głosu, stała się symbolem czegoś większego. Dla ciężaru kłamstwa w erze cyfrowej i dla siły prawdy, nawet jeśli jest tylko szeptana. Odzyskiwanie własnego imienia, postrzeganie i francuskie spojrzenie. Francja od wieków szczyci się swoim intelektualizmem, wyrafinowaną kulturą i rzekomą tolerancją wobec niekonwencjonalnej miłości. Kraj Sartre'a i de Beauvoir, wyzwolonej romantyki i artystycznego buntu. A jednak znaczna część kraju reagowała z niepokojem, kpiną, a nawet wrogością, gdy stawiała czoła rzeczywistości Brigitte Macron, kobiety, która łamała normy społeczne nie przez skandal, ale przez szczerość. Tę sprzeczność stanowi centrum krytyki, którą musiała znieść. Społeczeństwo francuskie akceptowało prezydenckie romanse, że zwykle zamykanym okiem, od François Mitterranda, tajnej drugiej rodziny, poznane pozamałżeńskie relacje Jacques'a Chiraca. Męska niewierność była traktowana niemal jak tradycja. Ale relacja Brigitte z Emmanuelem Macronem była czymś zgoła innym. Nie tajna, nie skandaliczna, lecz całkowicie otwarta, co dla wielu nadal było szokujące. Była starszą partnerką. Różnica wieku, 24 lata, była faktem, którego żadne media nie mogły pominąć. W każdym portrecie podkreślano to w nagłówkach. Gdyby Emmanuel był starszy, zainteresowanie prawdopodobnie byłoby mniejsze. Ale ponieważ był młodszy, a teraz prezydentem Francji, wielu postrzegało Brigitte nie jako partnerkę, ale jako zagadkę. Jak zdobyła jego serce? Dlaczego wybrał ją? Musiało być w tym coś dziwnego, coś ukrytego. To, czego wielu nie mogło zaakceptować, to że Brigitte nie pasowała do znajomych kategorii żon polityków. Nie była ozdobnym dodatkiem, ale nie była także dominującą postacią. Tak, kiedyś była jego nauczycielką, ale ich związek nie był oparty na kontroli, lecz wzajemnym zaufaniu. Emmanuel często mówił, że Brigitte jest jedyną osobą w jego życiu, która mówi mu prawdę, która przenika przez polityczną zawieruchę i ego. W świecie pełnym pochwał i gier o władzę, jej głos był dla niego najcenniejszy. Ta intymność, ta równość wytrącają z równowagi wielu.
Nie byli przyzwyczajeni do tego, by widzieć pierwszą damę, która była intelektualnie na równi z mężczyzną, która nie stała się młodsza, cichsza czy niewidoczna w tle. Brigitte szła obok niego. Rozmawiała z nim, dyskutowała z nim o ideach. I to właśnie czyniło ją celem, nie tylko dla mizoginii, ale głębszej społecznej niechęci. W wywiadzie radiowym dla RTL Brigitte sama powiedziała: nie jesteśmy parą wzorcową. Związek jest skomplikowany, a przy dużej różnicy wieku jeszcze bardziej skomplikowany. To był rzadki moment otwartości, w którym uznała, jak wiele emocjonalnej pracy wymaga utrzymanie związku, który jest zarówno publicznie badany, jak i prywatnie poddawany próbom. I jednak, pomimo pogłosków i ciężaru postrzegania, Brigitte zachowała swoją spokojną determinację. Zdefiniowała, co to znaczy być pierwszą damą, nie poprzez spektakl, ale przez substancję. Angażowała się w sprawy, w które wierzyła, trzymała swój wąski krąg bliskich i pozostawała w dużej mierze odporna na pokusy statusu znanej osoby. Na końcu to nie Brigitte musiała się tłumaczyć. To społeczeństwo musiało zadać sobie pytanie, dlaczego kobieta w wieku 70 lat, zakochana i bez przeprosin, jest postrzegana jako zagrożenie dla konwencjonalnych oczekiwań. Może to właśnie to, bardziej niż jakakolwiek teoria spiskowa lub pogłoska, niepokoiło wielu. Po prostu odmawiała bycia tym, czego od niej oczekiwano. Dziedzictwo poza plotkami. W wieku 72 lat Brigitte Macron zajmuje rolę, w której nikt w jej pozycji nie musiał stawiać czoła publicznie i tak trwałe. Nie jest tylko pierwszą damą Francji, stała się żywym zwierciadłem społecznego niepokoju wobec silnych, widocznych i niekonwencjonalnych kobiet, ale podczas gdy inni wycofali się, ona pozostała. I to właśnie ta cicha forma odwagi kształtuje jej dziedzictwo. Łatwo jest postrzegać Brigitte tylko przez pryzmat kontrowersji, które ją otaczają. Różnica wieku, relacja nauczyciel-uczeń, początek ich historii miłosnej, teorie w sieciach społecznościowych. Ale w ten sposób pomijamy coś znacznie ważniejszego. Nigdy nie szukała uwagi, a mimo to dźwigała całe jej brzemię z rzadko spotykaną spokojnością. Od dnia, gdy Emmanuel Macron wprowadził się do Pałacu Elizejskiego, wiedziała, że jej obecność zostanie zinterpretowana, zbadana i często źle zrozumiana. A jednak wielu nie dostrzega, jak centralną rolę odegrała w awansie i przetrwaniu swojego męża. Brigitte zawsze była zaufaną strategią i stabilizacją jednocześnie. Przyjaciele pary często opisują ją jako tę, która czyta każde przemówienie, sprawdza każdy publiczny występ i trzyma Emmanuela w rzeczywistości pośród politycznego zgiełku. W jednym z wywiadów określił ją jako swój kotwicę, jako kogoś, kto zna go takim, jakim jest, a nie tym, za kogo się przedstawia.
To samo w sobie nie jest małą rzeczą dla mężczyzny, który sprawuje najwyższy urząd w jednym z najbardziej obserwowanych krajów Europy. Poza polityką Brigitte również angażowała się w sprawy, które były jej bliskie, zwłaszcza w edukację i walkę z mobbingiem. Pracuje nad modernizacją francuskiego systemu edukacji, stara się o dzieci z trudnościami w nauce i wspiera inicjatywy mające na celu wzmacnianie wartości demokratycznych wśród młodzieży. Jej styl jest zawsze skromny, nie wykorzystuje swojej pozycji do wielkich gestów. Słucha, pojawia się, działa dyskretnie, ale skutecznie. Ale być może jej sposób radzenia sobie z oszczerstwami pozostawi najgłębsze wrażenie w kolektywnym pamięci. Nie dlatego, że odpowiedziała na kłamstwa kontrargumentami, ale dlatego, że ucieleśniają nową formę oporu. Taką, która nie musi być głośna, aby być słyszaną. Gdy w końcu wypowiedziała się na temat szkód, jakie wyrządziła dezinformacja, zrobiła to nie z litości dla siebie. Zrobiła to, aby odzyskać prawdę, która nigdy nie powinna była być kwestionowana. Jej córka Tiphaine ujawniła to najcelniej. Martwię się o stan naszej społeczeństwa. Myśl, która ma znaczenie wykraczające poza dom Macronów. Historia Brigitte nie jest tylko osobista, jest przykładem. Zmusza nas do zderzenia się z toksyczną mieszanką podwójnych standardów, degradacją dyskursu publicznego w erze cyfrowej i ceną, którą trzeba zapłacić za bycie widoczną kobietą. Patrząc w przyszłość, dziedzictwo Brigitte prawdopodobnie wykracza poza prezydenturę, którą wspierała. Już stała się symbolem, być może niechcianym, ale niewątpliwie tego, że siła może leżeć w spokoju, że godność nie potrzebuje inscenizacji, a miłość, jeśli jest prawdziwa, nie potrzebuje pozwolenia. Nie złamała zasad, po prostu odmówiła podporządkowania się im. I dzięki temu dała innym milcząco pozwolenie na zrobienie tego samego. Historia Brigitte Macron nie jest tylko historią małżeństwa. To opowieść o trwaniu w świecie, który często stawia kobiety w rolach, które nigdy nie zostały przez nie wybrane. To historia miłości, wytrwałości i prawdy. A teraz, mając 72 lata, nie prosi o rozumienie. Ofiaruje klarowność we własnym czasie, własnymi słowami. Co mówi wam jej historia o naszym społeczeństwie, o postrzeganiu silnych kobiet i niekonwencjonalnych relacji? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. A jeśli ta historia poruszyła was tak samo jak nas, nie zapomnijcie polubić, subskrybować i dzielić się nią. Niektóre historie zasługują na to, by je opowiadać i z troską przekazywać dalej. Dziękujemy za oglądanie.